Cenzura to słowo, które dziś kojarzy nam się z ograniczaniem wolności wypowiedzi i możliwości wyrażania swoich poglądów. Tymczasem słowo to ma swoje korzenie w republikańskim Rzymie. Urząd cenzora był to jeden z najważniejszych republikańskich urzędów, którego zadania były bardzo istotne. Cenzorzy byli urzędnikami zwyczajnymi, wyższymi, kurulnymi. Co to znaczy? To, że byli urzędnikami zwyczajnymi, oznacza, że byli wybierani regularnie, raz na 5 lat na 18-miesięczną kadencję. Proszę zwrócić uwagę, że to powodowało, że magistratura ta nie była permanentna, to znaczy istniały przerwy, 3,5-roczne zwykle przerwy pomiędzy działaniami cenzorów, powodowało to wiele niedogodności. Magistratura wyższa to znaczy, że był to urząd uprawniony do dokonywania tak zwanych auspicia maxima. Auspicja to były takie wróżby, które pozwalały ocenić urzędnikowi perspektywę pomyślności jakiegoś przedsięwzięcia i te auspicja cenzorów były, no właśnie, maxima, wyższe czy najwyższe. A urzędy kurulne to były urzędy, w których urzędnicy byli uprawnieni do zasiadania na takim pięknym, inkrustowanym zwykle kością słoniową krześle kurulnym, na którym wykonywali swoje obowiązki urzędowe. Jakie były zadania cenzorów? Mamy fantastyczne źródło ikonograficzne, które te obowiązki, przynajmniej te najważniejsze, bardzo pięknie nam pokazuje. Jest to tak zwany ołtarz Domicjusza Ahenobarba z I wieku przed naszą erą, który jest dzisiaj wystawiany w muzeum w Luwrze. I ten ołtarz przedstawia dwie sceny. Scena pierwsza to jest scena cenzusu. Cenzus był to spis ludności, który przeprowadzano właśnie raz na 5 lat i to było podstawowe zadanie cenzorów. Na tym reliefie widać w centralnym punkcie cenzora, który siedzi na ławce, a obok niego stoi obywatel i cenzor kładzie mu rękę na ramieniu. To jest gest, który wyraża pewną władczość. Gest, który pokazuje, że cenzor ma nad obywatelami władzę i to jest władza, która ma bardzo szeroki zakres. Dlaczego? Dlatego, że cenzorzy dysponowali instrumentami pozwalającymi im ustalać hierarchię społeczną i dzięki temu kontrolowali społeczeństwo i to zarówno w aspekcie politycznym, dopuszczając bądź nie dopuszczając pewnych osób do sprawowania władzy, jak i w aspekcie takim dużo bardziej rodzinnym, wpływając na władzę, jaką miał zwierzchnik rzymskiej rodziny, czyli pater familias.
Obok tej centralnej postaci na reliefie mamy jeszcze jedną parę osób. Jest to siedzący tym razem bokiem do widza urzędnik, który trzyma taką dużą tablicę, na której coś zapisuje, i stojący przed nim obywatel, który ma mniejszy zestaw tabliczek. Ta siedząca postać to najprawdopodobniej jurator, czyli urzędnik pomocniczy, który w imieniu cenzora przyjmował deklaracje majątkowe od obywateli. A ten drugi to jest właśnie obywatel składający swoją deklarację. Deklaracja obejmowała po pierwsze standardowe informacje, takie jak nazwisko, patronimicum, czyli pochodzenie, tak, nazwisko ojca, ale oprócz tego również po pierwsze status rodzinny, czyli to, czy dany obywatel jest żonaty i czy ma potomstwo, jak również jak liczne to potomstwo jest, oraz, tak jak wspomniałam, stan majątkowy, czyli to, jakie ktoś ma nieruchomości, jak również ilu ma niewolników i jakimi innymi zasobami finansowymi dysponuje. I te wszystkie informacje były zapisywane na listach, które tworzyli cenzorzy, a zatem dokumentacja cenzorska przechowywana w kilku miejscach w Rzymie, przede wszystkim w tak zwanym Atrium Libertatis, była rzeczywiście niezwykle obszerna i dawała możliwość sprawdzenia bardzo wielu informacji na temat zarówno obywateli, jak i nieruchomości, którymi ktoś mógłby być zainteresowany. Deklaracja cenzusowa była składana w formie przysięgi, a zatem miała bardzo uroczysty i wiążący charakter. To było tak zwane ius iurandum, w czasie którego obywatelowi zadawano rozmaite pytania. Tu anegdotka. Pewien obywatel zapytany o to, czy ma zgodnie ze swoim przekonaniem żonę, odpowiedział, że żonę to ma, ale niekoniecznie jest to zgodne z jego przekonaniem i za to został przez cenzorów przykładnie ukarany. To pokazuje, że cenzorzy niezwykle dbali o swoją godność, o godność swojego urzędu. A jakie mieli instrumenty pozwalające im na no właśnie, to manipulowanie hierarchią społeczną czy degradowanie społeczne pewnych osób? Takim instrumentem była nota cenzorska. To jest niezwykle ciekawa instytucja prawna, ponieważ nota pozwalała cenzorowi po pierwsze ukarać obywatela utratą dobrego imienia nazywaną ignominia oraz przesunąć go na listach tak, żeby mu w jakiś sposób zaszkodzić, żeby go rzeczywiście ukarać. To oznaczało, że jeżeli obywatel był senatorem, usuwano go z senatu, jeśli był ekwitą, czyli członkiem elitarnej centurii jeźdźców, wówczas usuwano go z tej centurii, a jeśli był zwykłym obywatelem, degradowano go do grona tak zwanych erarii, czyli płatników, osób, które znajdowały się w takiej centurii, która płaciła zwiększone podatki zapewne, a oprócz tego przesuwano go do innej tribus, innej jednostki, co ograniczało dość mocno najprawdopodobniej prawo obywatela do głosowania. Początkowo być może cenzor mógł wręcz odebrać prawo głosowania, czyli jus suffragi, a później właśnie mocno je ograniczyć, przesuwając obywatela do takiej jednostki głosującej, w której członków było więcej, a zatem każdy pojedynczy głos był znacznie mniej istotny i znacznie mniejszą miał wagę. Za co taka nota cenzorska mogła obywatelowi grozić? Otóż mamy taki termin łaciński, mores maiorum, obyczaje przodków. I wiemy doskonale, że ten zwyczaj, obyczaj przodków, mos maiorum, był przez długi czas źródłem prawa w Rzymie. Natomiast mogłoby się wydawać, że jest to po prostu jakiś zwyczaj i tyle. Tymczasem mores maiorum to jest taka bardzo, niezwykle wręcz pojemna kategoria, która obejmuje ogół zasad, którymi Republika Rzymska się rządziła. One były oczywiście wypracowywane na przestrzeni wieków, od okresu królewskiego poczynając. I teraz cenzorzy byli strażnikami tych mores maiorum, co oznaczało, że notą mogli ukarać każdego, kto wbrew tym zasadom postępował. No i teraz możemy sobie podzielić tę sytuację na takie dwie podstawowe kategorie. Jedna z nich to jest kategoria życia publicznego, gdzie cenzorzy stali tak naprawdę na straży rzymskiej konstytucji. Rzymianie oczywiście nie mieli konstytucji spisanej, ale mores maiorum stanowiły niejako taki zbiór niepisanych zasad regulujących rzymski ustrój, więc myślę, że ta paralela wcale nie jest zbyt daleko posunięta. I teraz jeżeli jakiś na przykład urzędnik, sędzia, ktokolwiek, kto wykonywał obowiązki publiczne, naruszał swoje obowiązki, wówczas cenzorzy mogli wobec niego zastosować notę.
Czy była jakaś możliwość, żeby się przed tym bronić? Nie. Decyzje cenzorów miały całkowicie arbitralny charakter. Jedyna możliwość, jaką obywatel mógł wykorzystać, to kolegialność urzędu cenzora, czyli fakt, że cenzorów zawsze było dwóch i w związku z tym, jeśli jeden zablokował decyzję drugiego, to oczywiście ta decyzja nie niosła ze sobą żadnych skutków. Cenzorów jednak uznawano zwykle w Rzymie za niezwykle sprawiedliwych i chociaż ich surowość była wręcz przysłowiowa, to stosunkowo rzadko w źródłach zdarzają się wzmianki o tym, żeby decyzję cenzora potraktowano obiektywnie, jako jakąś wyjątkowo naruszającą zasady. Owszem, pojedyncze jednostki miały czasem do cenzorów żal. Kilka razy zdarzyło się, że takie osoby obejmowały urząd trybuna plebejskiego, żeby potem tym cenzorom jeszcze urzędującym bądź już nawet byłym zaszkodzić. Mamy kilka takich dość mocno mrożących krew w żyłach kazusów, włącznie z takim, kiedy to trybun plebejski próbował cenzora zrzucić ze skały tarpejskiej. Ale co do zasady większość osób z tymi decyzjami cenzorów się godziła, ba byli nawet tacy, którzy poczuli się na tyle zawstydzeni karą, jaka ich spotkała, że potem tak mocno starali się, aby ich kariera polityczna była absolutnie bez zarzutu, że sami osiągali godność cenzora. Cenzorzy zatem mogli ingerować w działania innych organów państwa, oczywiście w szczególności jednostek, czyli urzędników, ale dbali również na przykład o to, żeby obrady Senatu przebiegały według określonego porządku, także zakres ich obowiązków tutaj był naprawdę duży. No a z drugiej strony mamy tę warstwę życia prywatnego, w którą cenzorzy też mieli bardzo poważny wgląd. Dionizjusz z Halikarnasu stwierdził nawet, że cenzor zaglądał Rzymianom aż do sypialni. To jest oczywiście pewna przesada, ale rzeczywiście cenzorzy mogli karać obywateli za zachowania, które miały charakter zupełnie prywatny. Dotyczyło to kwestii związanych z małżeństwem, rodziną, wychowywaniem potomstwa, ale, i to jest bardzo ważny aspekt, również własnością. Cenzorzy, jak napisał Liwiusz, mieli za zadanie strzeżenie miejsc prywatnych i publicznych. No i teraz jeśli chodzi o miejsca publiczne, to nie ma problemu. Wiadomo, że obowiązki cenzorów obejmowały między innymi tak zwane locationes publicae, czyli publiczno-prawne kontrakty zawierane w imieniu państwa na wznoszenie, budowę czy remonty budowli użytku publicznego, takich jak drogi, akwedukty, świątynie, bazyliki itd.
Jak również strzegli tych miejsc publicznych, to znaczy pilnowali, żeby osoby prywatne niczego tam nie budowały, nie wznosiły tam żadnych konstrukcji i mieli po temu całe instrumentarium pozwalające im karać krnąbrnych obywateli, czy to grzywną, czy nakazem rozbiórki. Także ich kompetencje tutaj były bardzo wyraźne. Ale o co chodzi z miejscami prywatnymi? Okazuje się, że cenzorzy mieli możliwość ingerowania w własność prywatną. I to jest taki obszar, który do tej pory pozostawał właściwie poza uwagą badaczy, a myślę, że jest bardzo, bardzo istotny. Otóż cenzor po pierwsze pilnował, żeby osoba, która była właścicielem ziemskim, która miała duży majątek, we właściwy sposób z tego majątku korzystała. Nota cenzorska groziła komuś, kto zaniedbywał uprawy, kto pozwalał, żeby jego pole leżało ugorem, jak również takim osobom, które nie przestrzegały pewnych zasad związanych z proporcjami, jakie powinny w majątku ziemskim obowiązywać. Chodziło o to, żeby było tam miejsce zarówno na to, żeby uprawiać, żeby prowadzić różne uprawy czy hodowle, ale również żeby przechowywać zbiory. I w związku z tym, jeśli ta proporcja była zaburzona, jeśli nie było miejsca do przechowywania, albo jeśli na przykład, tak jak w wypadku Lucullusa, posiadłość była na tyle luksusowa, że więcej tam było miejsc do zamiatania niż do zaorania, wówczas cenzor mógł zastosować notę. Mamy również wzmianki dotyczące ingerencji we własność niewolników, w szczególności wzmiankę dotyczącą wprowadzonego przez cesarza Domicjana zakazu kastracji niewolników, ale nie tylko, tych wzmianek jest więcej. Cenzorzy dość często ingerowali również w ceny towarów, a to oznacza, że wpływali nie tylko na własność sensu stricto, ale również starali się przynajmniej w niektórych wypadkach regulować rynek. Także te ich kompetencje były tutaj bardzo, bardzo szerokie. I teraz wracając do naszego reliefu, cenzorzy mieli wobec tego możliwość nie tylko wpisania obywatela na listę, ale również zapisania przy jego nazwisku tej noty cenzorskiej, tej sankcji, kary, która go dotykała. Taka kara obowiązywała aż do kolejnego cenzusu i następna para cenzorów mogła ją utrzymać albo też cofnąć, co oznaczało, że ona niekoniecznie musiała mieć charakter dożywotni, chociaż zdarzały się sytuacje, w których jakieś powtarzalne zachowania obywatela rzeczywiście skutkowały taką permanentną i dożywotnią notą. To dotyczyło na przykład wykonywania zawodów uznawanych przez Rzymian za hańbiące, czyli zawodu aktora czy na przykład gladiatora.
I osobiście cenzor zajmował się tymi sprawami zapewne tylko w wypadku obywateli wywodzących się z najwyższych warstw społecznych, z tej warstwy rządzącej powiedzmy. Natomiast w przypadku zwykłych obywateli najczęściej wpisu dokonywał jurator i jeżeli przy nazwisku obywatela figurowała nota, to w razie gdyby w dalszym ciągu były podstawy do jej nałożenia, jurator zapewne również mógł ją przepisać na kolejną listę. Postępowanie przed cenzorami miało swoje reguły i czasami obywatelom pozwalano na to, żeby przedstawili jakieś dowody na swoją obronę, żeby przedstawili świadków. Natomiast zdarzały się również sytuacje, w których cenzor nie wyrażał zgody na przeprowadzenie takiego postępowania i w sposób zupełnie arbitralny taką notę nakładał. Pod koniec okresu republikańskiego na mocy plebiscytu, którego wnioskodawcą był trybun plebejski Publiusz Klodiusz, wprowadzono zasadę, zgodnie z którą cenzorzy musieli wysłuchiwać wszystkich oskarżeń, które zostały przed nich wniesione, a postępowanie przed nimi kończyło się wyrokiem, co oznacza, że te postępowania uległy ogromnemu przedłużeniu i plebiscyt ten Lex Clodia de Censoria Notione spowodował kompletny paraliż cenzury. Został wprawdzie odwołany kilka lat później, abrogowany, ale spowodowało to, że cenzura, która już wcześniej była w pewnym kryzysie, zaczęła jeszcze mocniej podupadać. Wracając do kompetencji cenzorskich, które można zobaczyć na ołtarzu Domicjusza Ahenobarba, przyjrzyjmy się teraz jego drugiej części. Otóż ta druga część pokazuje samą końcówkę kadencji cenzorów, kiedy to urzędnicy ci, zakończywszy działania związane ze spisem ludności, przeprowadzali ceremonię sakralną, której punktem kulminacyjnym było złożenie ofiary bogu Marsowi. Obaj cenzorzy byli w czasie tej ceremonii obecni, natomiast jeden z nich składał tę ofiarę i to jest ta centralna postać, którą widać w tej części reliefu. Cenzor stoi przy ołtarzu, a do niego prowadzone są zwierzęta ofiarne, baran, knur i byk. W związku z tym całą ofiarę nazywano Suovetaurilia, właśnie od nazw tych trzech zwierząt ofiarnych.
Lustracja, tak, ta ceremonia nazywana lustrum condere, była dla Rzymian bardzo istotna, ponieważ miała powodować pomyślność, czy zapewniać pomyślność dla całego państwa na całe kolejne pięciolecie. I w związku z tym to była ogromna odpowiedzialność, która ciążyła na cenzorach, jeśli coś się nie powiodło, jeśli ta ofiara nie przebiegła pomyślnie, wówczas cenzorów o to obwiniano, czasami nawet zdarzały się procesy przeciwko nim, które były wytaczane już po zakończeniu kadencji. Czym jeszcze zajmowali się cenzorzy? Wspominałam o tym, że nota cenzorska obejmowała wszelkie warstwy społeczne, w tym również senatorów, ale nie było tak od początku. Pierwotnie listy senatorów w okresie republikańskim sporządzali konsulowie i dopiero później na mocy plebiscytu nazywanego najczęściej Lex Ovinia zadanie to zostało przekazane cenzorom i od tej pory Lectio Senatus, czyli właśnie to sporządzanie listy, było przeprowadzane według określonych zasad. Cenzorzy powoływali do Senatu najczęściej byłych urzędników bądź inne osoby, które były bardzo zasłużone. Natomiast jeżeli uznali, że ktoś nie jest godny, żeby być senatorem, ponieważ właśnie sprzeniewierzył się regułom wynikającym z mores maiorum, wówczas jeśli ta osoba już senatorem była, mogli usunąć ją z Senatu, natomiast jeśli sprawowany urząd predestynował tę osobę do bycia senatorem, wówczas mogli ją pominąć i nie wpisać jej na listę. I te czynności spowodowały, ta decyzja spowodowała, że lista senatorów no, miała taki znacznie bardziej przewidywalny charakter z jednej strony, a z drugiej strony podlegała bardzo ścisłej kontroli. Podobnie było, jeśli chodzi o ekwitów. Recognitio equitum, czyli przegląd centurii jeźdźców, odbywał się na forum. Cenzorzy przywoływali do siebie jeźdźców i jeżeli któryś z nich spełniał wszystkie wymogi, wówczas mówili mu, żeby poprowadził konia dalej, a jeśli nie, odbierali mu konia, tym samym degradując go, usuwając go z centurii jeźdźców. Urząd cenzora miał zatem z punktu widzenia ustroju rzymskiego absolutnie fundamentalne znaczenie, ponieważ był to element kontrolny pozwalający na pilnowanie równowagi ustrojowej.
I ten element nie jest zwykle doceniany, nie zawsze się go wymienia wśród tych podstawowych elementów ustroju republikańskiego. Natomiast z drugiej strony jeszcze cenzorzy, prowadząc działania związane z nakładaniem noty, dyktowali pewne trendy, można powiedzieć. To znaczy wprowadzali różne zasady, czy wymyślali różne sytuacje, które wymagały jakiejś ingerencji. Co oznacza, że starali się usuwać różne niepożądane zachowania obywateli. I bardzo często zdarzało się, że cenzorzy byli w ten sposób pionierami późniejszych regulacji prawnych. Można podać kilka przykładów takich sytuacji. Po pierwsze, kwestia nadmiernego luksusu, zbytku, marnotrawstwa. Wiemy, że pretorzy tę kwestię mieli uregulowaną w swoim edykcie. Marnotrawcy można było ograniczyć zdolność do czynności prawnych poprzez interdictio bonorum, ale to była instytucja działająca na bardzo sztywnych zasadach. Nie każdy mógł podlegać interdictio bonorum, bo to mógł być tylko ktoś, kto odziedziczył majątek po przodkach i następnie zmarnotrawił go na szkodę swoich przyszłych dziedziców. Tymczasem cenzorzy mieli tutaj absolutną swobodę i mogli karać każdy przejaw zbytku, który uznali za nadmierny. Także mieli tutaj znacznie większą swobodę. Podobnie jeśli chodzi o kwestie związane z władzą ojcowską. Ona owszem, od samego początku była ograniczana, natomiast pater familias miał de facto ogromną władzę nad osobami, które mu podlegały. Tymczasem cenzorzy mogli ingerować w przypadkach, w których żadna inna ingerencja nie była możliwa. I to zarówno jeśli chodzi o kwestie związane z małżeństwem, jak i wychowywaniem potomstwa, czy władzą nad niewolnikami. Te regulacje cenzorskie w kontekście małżeństwa w szczególności były zresztą podstawą późniejszych ustaw małżeńskich Augusta, ponieważ jeśli chodzi o Lex Julia et Papia Poppea, to cenzorzy już nakłaniali obywateli do zawierania małżeństw i do starania się o potomstwo, karali przypadki cudzołóstw i mieli również pewne możliwości nagradzania ojców licznego potomstwa, a zatem te wszystkie regulacje, które wprowadził cesarz Oktawian August, miały swoje początki w regulacjach cenzorskich.
August zresztą wiedział o tym doskonale i przywoływał wcześniejsze mowy cenzorskie po to, żeby przekonać obywateli, że to nie jest żadna nowość i że on tylko stabilizuje pewne wcześniejsze regulacje prawne. Owszem, August posunął się dużo dalej niż kiedykolwiek posunął się jakikolwiek cenzor, no ale jednak przynajmniej nie była to taka zupełna nowość. I trzecia rzecz, którą warto zauważyć, to to, że te sytuacje, które cenzorzy karali przy okazji każdego spisu, czyli te, które miały charakter powtarzalny, bardzo często pretorzy przejmowali potem do swojego edyktu, zakazując osobom, które były w ten sposób społecznie napiętnowane, reprezentowania innych w sądzie, w edykcie de postulando, co następnie stopniowo zamieniło się w regulacje dotyczące infamii. Także tutaj tę ewolucję sankcji widać bardzo wyraźnie. I ostatnia kwestia, kwestia armii i wojska. Wiadomo, że armia była takim podstawowym narzędziem ekspansji Rzymu i w związku z tym była ona takim oczkiem w głowie, czymś, na co Rzymianie zwracali rzeczywiście ogromną uwagę. Okazuje się, że cenzorzy, mimo że nie mieli właściwie żadnych obowiązków o charakterze militarnym, jednak w wielu wypadkach posiłkowo wspomagali rzymską armię, w szczególności dowódców, wprowadzając sankcje dodatkowe jeszcze, oprócz tych wojskowych, za zachowania niepożądane, bądź też regulując trochę kwestie związane na przykład z poborem do armii. Były takie momenty, kiedy uznawano, że te działania cenzorów mają charakter wykraczający poza ich standardowe obowiązki, że jest to pewna uzurpacja i że należy to ograniczyć. Natomiast ostatecznie okazało się, że te ingerencje cenzorskie były bardzo cenne, ponieważ pozwalały na to, żeby załatwić problem tam, gdzie żadne inne normy i regulacje tego zrobić nie mogły. Przykładem może być zupełnie anegdotyczna sytuacja opisana w źródłach, kiedy to pewien centurion uznał, że nie będzie brał udziału w bitwie, bo popilnuje obozu. No i właściwie nie za bardzo dało mu się coś zarzucić, tak? Tymczasem cenzor doszedł do wniosku, że to jest jednak duża nadgorliwość z jego strony i ukarał go notą, a zapewne innej sankcji w takim przypadku zastosować nie można by było. To jest oczywiście sytuacja zupełnie anegdotyczna, ale pokazuje pewną regułę, tak? To, że nota cenzorska bardzo często posiłkowo działała tam, gdzie inne regulacje prawne zadziałać nie mogły.
Urząd cenzora zatem należy uznać za jeden z podstawowych i najważniejszych urzędów rzymskich, który na dodatek miał ogromny wpływ na rozwój prawa. I to nie tylko prawa publicznego, ale również prywatnego. Dziękuję bardzo.